Witajcie, redakcja grasz24.pl kłania się nisko. Nie da się ukryć, że pod jednym z ostatnich zestawień spora rzesza osób domagała się topa poświęconego w całości tytułom ekskluzywnym na konsolę PlayStation 3. Oczywiście ten top prędzej czy później by powstał. Chcieliśmy dać sobie nieco więcej czasu na realizację powyższego projektu, ale z racji tego, iż wasze życzenie jest dla nas rozkazem, postanowiliśmy przystąpić do dzieła szybciej, aniżeli pierwotnie zakładaliśmy. Przypominamy, że zasady i warunki doboru tytułów pozostały identyczne jak przy kompilacjach poświęconych Wii oraz Xbox 360. Zapnijcie pasy, zaraz startujemy!
When the gods made their
Cóż, nieprzychylnym zrządzeniem losu Sony postanowiło 28 marca zeszłego roku pozamykać serwery całej trylogii. Dlatego też wszelkie pieśni pochwalne odnośnie trybu wieloosobowego Resistance'ów niestety nie mają już większego sensu. O tyle dobrze, że dzieła Insomniac Games nadal potrafią się obronić dzięki kampaniom dla pojedynczego gracza. Na szczególne wyróżnienie zasługuje druga część cyklu, oferująca najbardziej zróżnicowaną rozgrywkę i kusząca swego czasu urzekającymi widokami. Obecnie wrażenia to na nikim już nie robi, ale 6 lat temu, kiedy chimera o rozmiarach zawstydzających niejeden wieżowiec kroczyła przez miasto, siejąc pożogę i zniszczenie, a wtedy spokojnie można było zbierać szczękę z podłogi. Niestety, po fatalnych wynikach sprzedaży Resistance 3 i niezbyt dobrze przyjętym zarówno przez graczy, jak i krytyków Burning Skies na Vitę, seria poszła do piachu i raczej nie zapowiada się na to, aby w najbliższym czasie ktokolwiek miał ochotę wskrzeszać nieboszczyka. Najnowsza odsłona kultowego cyklu gier SRPG zapoczątkowanego na poczciwej czarnulce. Odsłona, o której mowa, powraca do historii Laharla, młodego demona, spadkobiercy władcy wymiaru. Niestety młodziak nie jest szanowany i musi pokazać wszystkim, kto tu rządzi. Samo Brighter Darkness nie odchodzi zbytnio od reguł rządzących cyklem. Mamy turowe walki pchające fabułę do przodu, a także masę dodatkowych wyzwań, takich jak przepychanie ustaw w Senacie oraz ulepszanie przedmiotów. Wszystko to cechuje spora dawka humoru. Jeśli ktoś szuka pozycji, w której można zatopić się na setki godzin i nabić postacie do poziomu wynoszącego nawet 9999, to nie znajdzie nic lepszego od tej pozycji.
私とフロンちゃんのダブル。
Yakuza 4 to według wielu najlepsza i najbardziej rozbudowana część gangsterskiej serii wywodzącej się prosto z kraju kwitnącej wiśni na przemijającą generację. Gra stanowi świetne połączenie eksploracji wirtualnego świata z prowadzeniem rozmów oraz przede wszystkim schodzoną bijatyką, tak zwanym beat'em upem. W odróżnieniu do poprzednich odsłon serii, tym razem otrzymujemy możliwość pokierowania losami aż czterech różnych postaci, dzięki czemu przy grze nie mamy prawa się nudzić. Każda z nich posiada odmienny styl walki, a co za tym idzie, pojedynki stały się jeszcze bardziej miodne i widowiskowe. Oprócz tego Yakuza 4 oferuje ogrom innych czynności, jakie możemy wykonywać podczas przemierzania ulic dystryktu Kamurocho. Są to m.in. łowienie ryb, granie w kręgle, ping-ponga, bilard, uprawianie hazardu, kąpiele w gorących źródłach, prowadzenie klubu z hostesami itd., itd. Chcecie wycisnąć z gry 100%? To wygospodarujcie sobie jakieś 60 godzin wolnego czasu. Nic tylko siadać i grać, i grać i jeszcze raz grać. Wielka szkoda, że takie perełki jak Yakuza 5, Kenzan czy Ishin prawdopodobnie nigdy już nie opuszczą granic Japonii. O ile dobrze pamiętacie, Sony nieszczególnie przygotowało się do wkroczenia w siódmą generację konsol. Niespełna roczny poślizg względem Xboxa 360, architektura sprzętu sprawiająca niemałe trudności deweloperom, a i system sellerów brakowało, co jawnie przyczyniło się do tego, że PlayStation 3 było postrzegane bardziej jako odtwarzacz filmów Blu-ray, aniżeli konsola stricte do grania. Pierwsze 2 lata życia sprzętu nie były zbyt owocne, ale nawet wtedy można było dokopać się do czegoś wartościowego. Za taki tytuł bez cienia wątpliwości można uznać Folklore, nietuzinkowego action RPGa bazującego na mitologii celtyckiej. Pomimo 7 lat na karku, design świata dalej zachwyca, fabuła wciąga, a ciekawe wykorzystanie Six Axisa nadal potrafi zawstydzić innych twórców nie mających pomysłu, jak sensownie wykorzystać funkcjonalność pada. Doceniając kunszt Dark Soulsów, nie można zapomnieć dzieła, od którego wszystko to się zaczęło. Zapraszamy do Królestwa Boletarii ogarniętego wszechobecnym mrokiem, gdzie odpowiedzią na każde pytanie jest śmierć i to w znaczeniu bardzo dosłownym. Co byś nie zrobił, śmiertelniku, złowieszczy napis You died prędzej czy później wyświetli się na twoim ekranie. Inną kwestią jest, jakie wnioski wyniesiesz z tej srogiej lekcji. Jedno jest pewne, jakim chojerakiem byś nie był, zawsze znajdzie się ktoś, kto spuści ci zdrowy wpierdol.
Trudno się dziwić, gdyż głównym zamysłem, który przyświecał twórcom, była chęć wyżycia się na rozpieszczonych samograjami graczach. A patrząc po wynikach sprzedaży gier wydawanych przez From Software w realiach Dark Fantasy, masochistów najwyraźniej wcale nie brakuje. Warto zaznaczyć, że Demon's Souls było również inspiracją dla CD Projekt Red przy tworzeniu systemu walki dla Wiedźmina 2, a i pewnych podobieństw można również doszukiwać się przy innym tytule, za który również odpowiada Tomasz Gop, czyli Lords of the Fallen. Nic tylko się radować. Jak wiele jesteś w stanie poświęcić dla ukochanej osoby? Heavy Rain to test dla każdego z nas, w interesujący sposób grający na naszych uczuciach.
One second. The blinking of an eye.
W grze przyjdzie nam pokierować czwórką bohaterów i tylko od nas zależy, jakiego posmaku nabierze zakończenie dla każdego z nich.
A breath. A note could change the course of a life.
Heavy Rain posiada ponad 20 endingów, a śmierć któregokolwiek z protagonistów wcale nie oznacza końca zabawy.
We only know how much we love someone when we know what we're willing to sacrifice. I never asked myself that kind of question.
Show must go on!
Without knowing love, without asking myself how far I'm prepared to go for love.
Yeah, ale już na nieco innych, nie zawsze logicznych i spójnych zasadach. Ciekawi was, kto jest zabójcą origami?
Sometimes I just learn not to
Na te oraz wiele innych nurtujących pytań uzyskacie odpowiedzi, sięgając po Heavy Rain. Początek 2010 roku stał pod znakiem pałającego żądzą zemsty Spartiaty, przemawiającego w polskiej wersji językowej po raz pierwszy głosem Bogusia Lindy. Co prawda God of War 3 idealnie wpisuje się w ideologię Bigger, Better, More Badass, oferując więcej tego samego, lecz czyni to w stylu zaiście godnym samego boga wojny. Jest ładniej, brutalniej, a przede wszystkim jeszcze bardziej epicko. PlayStation 3 ma się o tyle dobrze, że jest jedyną konsolą jak do tej pory, na której można zagrać w prawie wszystkie odsłony cyklu. Dwie przeniesione z PlayStation 2, dwie z PlayStation Portable oraz, nie zgadniecie, również dwie dedykowane samemu PlayStation 3. Rok temu ukazała się ostatnia część o podtytule Wstąpienie, ale tym razem obyło się bez efektu wow, który towarzyszył nam grając w trójkę. Niemniej jednak dla fanów Kratosa trójeczka to tytuł obowiązkowy. Wkraczamy w strefę medalową, a na najniższym stopniu podium witamy drugą odsłonę Killzona, która w ogólnym rozrachunku minimalnie uciera nosa części trzeciej. Dwójeczka urzekła nas bardziej przemyślaną kampanią dla jednego gracza oraz ciekawym podejściem do rozgrywek sieciowych. Tak, to prawda, trójka oferuje więcej trybów oraz dynamiczniejszą rozgrywkę, ale pod względem infrastruktury jest sporym krokiem wstecz, nie wspominając o balansie samej rozgrywki. Drugi Killzone nie tylko posiadał dedykowane serwery czy lepsze wsparcie klanowe, lecz na dodatek wprowadził ciekawy patent z możliwością podglądania i analizowania starć przez stronę www i to za darmo. Tak, za darmo. Dopiero później inne firmy podchwyciły ten pomysł, w tym Activision, każąc ludziom płacić za subskrypcję Call of Duty Elite, które zresztą ostatecznie legło w gruzach jeszcze przed premierą Ghosts.
Multik Killzona 2 najlepsze lata ma już za sobą, ale w przeciwieństwie do Resistance'a grać nadal można. Grzechem byłoby nie wspomnieć o najbardziej ikonicznej związanej z PlayStation 3 serii, za jaką uważa się Uncharted wraz z wyszczekanym Nathanem Drake'iem w roli głównej. Gdy kino nowej przygody przechodziło swój gorszy okres, wszystko co przemawiało za Indiana Jonesem, mumiami i tak dalej, zostało zawarte właśnie w Uncharted. Niestety, czas z pierwszą częścią nie obszedł się zbyt łaskawie, natomiast trójka pomimo wyciskania z konsoli Sony siódmych potów cierpi na przypadłość kopiuj wklej, przez co mamy wrażenie, że obcujemy z Uncharted 2 tylko w gorszym wydaniu. Dwójka miała tę świeżość, dobrą reżyserię, epickość, a także ciekawych bohaterów. Cholera, nawet Boberka w rodzimym wydaniu naprawdę dobrze się słucha. Liczymy, że Drake na PS4 powróci w wielkim stylu i oby uczynił to jak najprędzej.
I just want some simple gear, enough to set me on my way.
I reckon it's got something to do with that girl.
It's got everything to do with that little girl.
Snake, we found him. About 18 hours ago, he was spotted in the Middle East.
They've implemented a system.
A zwycięzcą zestawienia jest Ni no Kuni: Wrath of the White Witch. W tym przypadku należy się małe sprostowanie. Na papierze wygląda to tak, że Ni no Kuni miało swoją premierę w 2010 roku tylko i wyłącznie na terenie kraju kwitnącej wiśni i tylko na Nintendo DS, co kłóci się w sposób drastyczny z ideą tego topa.
But we have to help her. We have to make her heart whole again. She's not in pain because a piece of your heart was stolen.
Jednakże za Wrath of the White Witch przemawia ten istotny fakt, że gra została napisana niemal zupełnie od nowa.
It's because you gave up fighting.
Inny system walki, bazująca szczątkowo na edycji DS-owej, ale jednak inna fabuła.
You realize nobody stands up to Shadar and survives, don't you?
W naszym mniemaniu jest to po prostu zupełnie inna gra.
I can't believe I'm saying this, but you lot have got me half convinced.
Zresztą przyznać jak na spowiedzi, ilu z was wiedziało o istnieniu Ni no Kuni na handhelda Nintendo?
All right, I'll take you.
Spoko, dalej możecie grać w tej błogiej niewiedzy, a ci uświadomieni już wcześniej niech na moment zapomną, że taka gra w ogóle istnieje.
I'll show you where to find him.
Ni no Kuni jest ostatnimi czasy jednym z niewielu powodów, dla którego warto jeszcze interesować się JRPG-ami, a współpraca z japońskim studiem filmowym Ghibli zaowocowała bajecznie wykreowanym światem, niczym z najlepszych baśni. Najsmutniejsze w tym wszystkim jest to, że przez kłopoty finansowe Ghibli, które wszyscy znamy i przeważnie kochamy, może już nigdy nie powrócić. Dlatego cieszę się tym, co mamy. Moim sąsiadem Totoro, Spirit Away, Grobowcem Świetlików i tak dalej, a w tym oczywiście Ni no Kuni.
Shadar is incredibly powerful. And they say no one can defeat him.
Bywaj stary, dobry przyjacielu.
I tak oto przyszedł czas się pożegnać.
I know that, but I have to.
Podejrzewamy, że decyzje, których dokonaliśmy, mogą okazać się dla Was zaskakujące, a być może wręcz kontrowersyjne.
Why did you set out on this journey in the first place?
Ale hej, nigdy nie twierdziliśmy, że jesteśmy zdrowi na ciele i umyśle.
It's my mom. I have to save her.
Różne gusta i preferencje poszczególnych redaktorów dały o sobie znać przy okazji naszych wewnętrznych głosowań, dlatego też nie krępujcie się i podzielcie się swoimi typami.
You've come here to save your mother. You don't look powerful in the least, but somehow I just know you can beat him.
Ekskluzywnych tytułów na PlayStation 3 nie brakuje i na pewno pojawi się sporo ciekawych tytułów, dla których zabrakło tu miejsca. Dzięki za uwagę, mówi dla Was neoXs, do zobaczenia, do usłyszenia na grasz24.pl. Cześć!